Siemane maneczko ziomeczko. Dziś y, pokażę wam, jak dużo zarobić w no dosyć krótkim czasie, chyba że będzie dosyć duży serwer i będzie może ktoś wtedy przyjechać i was zabić. Przypominam, że zapraszam do, do subskrypcji mojego kanału oraz do ym, lajkowania filmu. I przepraszam was za tak długą przerwę. Pokażę wam dziś dwie kopalnie i, i jedną tajną kopalnię, drugą, no najbliżej spawna, i jeszcze dobre miejsce do ekspienia się na bawoła. I ta gra nazywa się The Wild West i jest w Robloxie. Tutaj jest pierwsza kopalnia. Wchodzicie tu, potem idziecie tu. Jak ktoś chce, to może skakać. Raczej nie powinien zginąć. Idzie się tu, w prawo i tu już ma się po prostu, można kopać. Oczywiście ym, polecam bardzo upgrade'ować kilof, ale jeśli nie chcecie, to możecie. Zaraz wam pokażę jeszcze drugą tajną kopalnię. Znaczy nie tak, no ta druga jest tajna, ta nie. A, mm, a miejsce do ekspienia może wam najpierw pokażę. To miejsce do ekspienia jest, z tego co pamiętam, to o tu jest taka łąka, na niej się dużo byków respi. I po prostu jedziecie tam, stawiacie ognisko i ważne strzelać w głowy, wtedy większy damage zadajecie. I po prostu stawiacie ognisko, jak już macie full E Q tego mięsa, czekacie ogólnie, żeby, no, zapełniacie tym całe E Q po prostu mięsem i, yy, i ten. I przepalacie to na ognisku, i bo normalne mięso jest za pięćdziesiąt, a przepalone za siedemdziesiąt pięć.
I możecie po prostu tutaj jest jeden resp, o tu jest jeden respawn byka i o tu gdzieś jest drugi respawn byka, te dwa byki. I według mnie najlepiej, jak ktoś ma średniego aima albo dobrego, albo po prostu tak średnio strzela, to tutaj ognisko postawić. Chyba że byk jest bliżej, oj, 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 oj. Ym, to wtedy trzeba, jak ktoś ma słabego aima, sobie odjechać i po prostu zapolować. <clears throat> A miejsce drugiej tej ukrytej kopalni już wam pokazuję. A i to jest o tu, tutaj, tutaj jest. Ogólnie to przepraszam was za moją długą nieobecność, ale no nie pozwalało mi to, bo no szkoła, nauka, no ogólnie nie, nie pozwalało mi to. Jedziecie obok fortu, tu. Jedziecie, jedziecie, nadal jedziecie. Ogólnie to gdzieś tu jest ta kopalnia. Już zaraz wam pokażę. Są do niej dwa wejścia. Jedno przy rzece, a drugie w górze. Jak zostawicie trzy lajki, to na nagram wam tutorial, jak po prostu, no, z innej gry. To ogólnie tu jest wejście do tej sekretnej kopalni. Ja zazwyczaj wchodzę jednak drugim wejściem, tym przy rzece, bo jest bliżej do złota i do jaskini, w której jest dużo złota. O, tu się schodzi i tu jest taka półka skalna. Ogólnie to jest wejście o tu, obok Hunting Cabin. I tu się wchodzi i obok tego mostu. Tutaj przy samym krańcu mapy. O, tam jest koniec mapy, to tu jest ten most. To tu jest wejście. Idzie się. Tu nie, bo tu jest jedna sztuka złota. Tam na samym początku. Teraz się idzie tu.
Pamiętaj, pamiętajcie, że w prawo się idzie i tu jest taka jaskinia. I tu se po prostu skopujecie rudy kilofem. Bardzo polecam tutaj mieć, nie wiem, czwarty tier, piąty y, kilofa i po prostu no tutaj kopać. To jest najbardziej dochodowa ruda. Złoto. To też jest dosyć dochodowe, to chyba też. No ogólnie wszystko jest dochodowe, ale złoto tu, czyli te zło-, ze złotymi jakby fragmentami, to są najbardziej kosztowne, najbardziej opłacalne. A jak chcecie wrócić, to po prostu no biegniecie, najlepiej jak ma się konia, to tu zostawić i on sobie może tu usiąść i po prostu wtedy łatwiej jest ten, ale i bez konia można tu dojść, tylko no to długo zajmie, się nie opłaca wtedy. No ale ogólnie bardzo polecam to miejsce. I również bardzo tą grę. To siemano i przepraszam jeszcze raz was za tak długą przerwę. Elo.